Dzisiaj parę zdań odnośnie raportów. Raporty składają menedżerowie, raporty składają podwładni, sprzedawcy. Wszyscy mówimy o raportach, wszyscy tego oczekujemy, natomiast bardzo niewielu ludzi się o tych raportach wypowiada w sposób optymistyczny. One są bardzo ważne, są źródłem informacji, informacja służy do analizy. Największym problemem, bolączką raportów jest kwestia ich nieczytelności oraz druga kwestia to jest sprawa istotności zawartych w nim danych. Co powinno być w raporcie? Na co uwagę zwrócić? Czego unikać? Czego przestrzegać? Jeżeli raporty zawierają zbyt dużo danych, niewiele może z tego wynikać. Jeżeli raport nie zawiera pewnych rzeczy istotnych, w danej chwili oczywiście, to może niewiele z tego wynikać. Jak w związku z tym się zachować? Jakie rzeczy powinny tam się znaleźć, aby menedżer mógł skutecznie zarządzać swoimi podwładnymi? Zapraszam do artykułu.